Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy można tworzyć transakcje po prostu na podstawie wykresu. Mamy tutaj funt sterling na dolar kanadyjski. Istnieją sytuacje, w których można. I teraz przejdziemy na Pocket Option, otworzę na trzy minuty transakcję do góry i już porozmawiamy dlaczego dwieście dolarów i wyżej poruszenie do góry, już zaczynamy. Już otworzyłem stawkę i teraz przejdziemy na Trend View. Wykonuję analizę wykresu tutaj, dlatego że tutaj można zobaczyć ruch cenowy w sposób bardziej dokładny. Na wykresie można znaleźć pewne informacje, które czas od czasu się powtarzają. Najpierw określimy strefę wsparcia i oporu. Ruch cenowy w granicach tych stref widać bardzo wyraźnie. Mamy tutaj strefę wsparcia i na górę strefę oporu. No dobra, już mam określone zony. Kiedy już mam określone zony, muszę zrozumieć, gdzie cena się odwróciła. Widzę, że cena nie przebiła wcześniej ani strefy wsparcia, ani oporu. Zwróć, zwróć uwagę na te miejsca. Cena dotarła do tego poziomu i odwróciła się w odwrotnym kierunku. Następnie, gdy dotarła się do strefy oporu, odwróciła się i rozpoczął się trend spadkowy. Trwał trend spadkowy, zobacz tutaj, do momentu, gdy cena osiągnęła strefę wsparcia i ponownie nie udało się przebić się przez strefę i rozpoczął się trend wzrostowy. Tutaj mamy trend wzrostowy. Jeżeli przeanalizować inne ramy czasowe, to widzimy tę samą sytuację. Mamy do czynienia z silnymi strefami wsparcia i oporu, które sprawdziły się już nieraz. Strefy te są wyraźnie widoczne na wykresie pięciominutowym. Zauważ, wiele razy cena się znajdowała na poziomie strefy oporu. No i tak naprawdę, zobacz, jeżeli cena wielokrotnie nie przebiła się przed tej strefy, można to traktować jako sygnał do tworzenia transakcji, co już zrobiłem wcześniej, kiedy tworzyłem transakcję do góry, bo mamy tutaj trend wzrostowy i on jest bardzo widoczny na wszystkich ramach czasowych, na jednominutowej, na trzyminutowej. No dobra, teraz przejdziemy na Pocket Option i zobaczymy, co się dzieje z naszą transakcją. Transakcja już zamknięta w plus, ale <laughs> niestety nie, nie pokażę. Długo tłumaczyłem i nie pokażę wam momentu zamknięcia transakcji. Dobra, więc decyduję o tworzeniu nowej transakcji, bo myślę, że cena teraz pójdzie do góry w trendzie wzrostowym. Otwieram nową transakcję, trzy minuty, dwieście dolarów i już porozmawiamy, co się dzieje na wykresie. Zobaczcie tutaj, teraz jeśli włączymy Trend View. Zobaczcie tutaj, mamy trend wzrostowy i na co warto zwrócić uwagę. Będę rysował linię, aby pokazać, jak delikatnie wygląda tutaj strefa wsparcia i oporu. Jeżeli chcesz otworzyć transakcję bez analizy, musisz szukać najbardziej wyraźnych sytuacji. Pamiętaj, że to nie są linie, to są strefy wsparcia i oporu, ale tutaj już chciałem pokazać Ci tę sytuację, gdzie mamy strefę wsparcia i gdzie mamy takie linie oporu. I już tutaj mamy trend wzrostowy.
I jeżeli zobaczysz na indykator R S I, cena jest strefy wyprzedaży. I tutaj już zobacz, jeżeli zmienimy ramę czasową, możemy zobaczyć, jak cena idzie w trendzie w kierunku strefy oporu. Zapraszam również do dołączenia do mojej grupy w Telegramie. Tam codziennie przekazuję aktualne informacje na temat tradingu. Codziennie publikuję również dwa darmowe sygnały na tworzenie transakcji. Link już zostawię w opisie do tego filmiku. Będziemy w kontakcie. No a teraz czekamy do kończenia transakcji i już porozmawiamy. No co, transakcja już jest zamknięta w plusie. Co ja chciałbym jeszcze powiedzieć, że trading zawsze wiąże się z ryzykiem. No, tylko ty wiesz, jaką metodę tradingu wybrać, tak? Możesz odnieść sukces, jeżeli skupisz się tylko na kilka metodach, na przykład yy, wyłącznie pohandlować po strefach oporu, szukać yy, trendy. Tak jak tutaj na przykład ja widziałem, że mamy tutaj trendy. Mam, był trend spadkowy, wtedy doszło do zony wsparcia i już rozumiałem, że naprawdę będziemy mieć trend wzrostowy i już otworzył transakcję. Chcę też powiedzieć o linkach, które znajdziesz pod filmikiem. Tutaj możesz otrzymać kod rabatowy na trading na Pocket Option i tutaj jest link na robota handlowego. Jeżeli przejdziesz na robota handlowego, też możesz korzystać z tego robota. Darmowe sygnały to grupa z sygnałami, które ja daję dwa sygnały dziennie, daję darmowo. I jeżeli chcesz dołączyć do grupy V I P, możesz napisać do mnie i ja wyślę ci instrukcję, jak to zrobić. Tak wygląda robot handlowy, który daje bardzo dobrze sygnały. Możesz wybrać tutaj dowolną parę walutową, którą chcesz, wybrać ramę czasową, którą chcesz i prowadzić analizę. Na przykład prowadzimy analizę. Możesz prowadzić analizę z dowolną ramą czasową, jeżeli chcesz pięć minut czy piętnaście minut. Na przykład tutaj mamy neutralne, nie będziemy tworzyć transakcję, bo już nie ma, nie ma dobrego sygnału. Zmienimy parę walutową, na przykład na pięć minut, prowadzić analizę i wchodzimy, wchodzimy w dół. Napisz do mnie i już powiem, jak, jak skorzystać z tego robota handlowego. No co, już na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo, do zobaczenia i na razie.